Bardzo serdecznie. Teraz będziemy mówić o Fairtrade, czyli o tym, w jaki sposób Fundacja Fairtrade, będąca częścią globalnej sieci, znalazła sposób na odpowiedzialny łańcuch dostaw Twojej firmy. Bardzo serdecznie witam Państwa, wszystkie uczestniczki i uczestników dzisiejszego wydarzenia. Jeżeli tylko macie możliwość, zachęcam do tego, aby podzielić się dobrą wiadomością ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych, że takie wydarzenie właśnie się rozpoczęło. Ono potrwa przez godzinę. Jest częścią w ogóle większej całości, który, która to całość jest nazwana jako Miesiąc Fairtrade. Patronat nad konferencją, a równocześnie nad całym miesiącem objął U N Global Compact Network Poland, a organizatorem jest oczywiście Fundacja Fairtrade Poland. Fakt, że Państwo są tutaj z nami, oczywiście, że oznacza zainteresowanie wartościami, jakie kształtują biznes, ale też tym, co konkretnego Fairtrade dokonał w sferze biznesu. I z pewnością znajdzie się tutaj także zainteresowanie tym, jak można włączyć, poszerzyć oferty swojego biznesu o produkty Fairtrade. Będziemy mieć tę przyjemność, że naszym keynote speakerem będzie pan profesor Jerzy Hausner, przewodniczący Rady Programowej Open Eyes Economy Summit, reprezentujący Fundację G A P. Pan profesor jest oczywiście twórcą koncepcji Firma Idea, jest jednym z najbardziej twórczych europejskich ekonomistów, w co chyba nikt nie wątpi. Już za dosłownie trzy minuty albo i krócej pan profesor będzie z nami. Ja jeszcze wspomnę o tym, że do godziny czternastej w mechanizmy działania Fundacji Fairtrade Polska wprowadzą nas pan Tomasz Mańkowski, menedżer do spraw, do spraw kluczowych klientów fundacji, oraz pani Paulina Dziedzic, menedżerka do spraw biznesu. I tutaj poproszę pana profesora Jerzego Hausnera, który nas wprowadzi w, tem-, w tematykę ekonomii wartości w biznesie. Panie profesorze, widzę, że już jest pan z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy oczywiście bardzo ciekawi tego, co usłyszymy i zobaczymy z pana biura.
Dziękuję, witam wszystkich. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja chciałbym w swojej prezentacji przekonywać, uzasadnić, dlaczego potrzebujemy w gospodarce zwrotu w kierunku ekonomii wartości. Jeśli szukać tego przeciwieństwa, na którym mi zależy, to mogę powiedzieć, że ta ekonomia, którą się dotychczas kierowaliśmy, stała się ekonomią chciwości. I jeśli chcemy, aby negatywne konsekwencje ekonomii chciwości zostały przezwyciężone, powinniśmy dokonać zwrotu w kierunku ekonomii wartości. Więc gdy używam tego logo Open Eyes Economy, które ma przede wszystkim powiedzieć, że musimy inaczej spojrzeć na to, co nas otacza, to zarazem jednak podaje, w jakim kierunku powinniśmy skierować nasze spojrzenie.
Chciałem powiedzieć, że znacznie więcej na temat ekonomii wartości miałem możliwość powiedzenia w obszernej publikacji, która ukazała się w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Czas nie ułatwia, pandemia, czas pandemii nie ułatwia promowanie ani tej książki, ani treści w niej zawartych. Tym bardziej, że bardzo często jesteśmy przytłoczeni tym, co bieżące. W związku z tym spójrzmy, jak można to, co bieżące, zinterpretować. Otóż czas pandemii nie powinien być interpretowany jako czas, w którym można naraz wyłączyć wszystkie inne procesy, wszystkie inne zjawiska, zamknąć przymusowo ludzi, wysterylizować w sensie przenośnym oczywiście i powiedzieć, wrócimy do normalności i będziemy mogli żyć jak dotąd. COVID i pandemia uzmysławia, że w istocie rzeczy jest to jedno ze zjawisk, które składają się na coś, co mogę określić jako megakryzys. Oczywiście ja eksponuję ekonomiczne źródła tego mega globalnego kryzysu, który, na który składają się i nasze obecne problemy zdrowotne, i problemy gospodarcze, więc załamywanie się na przykład łańcuchów dostaw, ale także i zmiany klimatyczne i niezdolność do przeciwdziałania tym zmianom zarówno na poziomie globalnym, jak i na poziomie skromniejszym, na przykład w wielkich miastach, które stały się wyspami ciepła i w których umieralność z powodu wysokich temperatur gwałtownie rośnie. Otóż dlaczego tak się stało? Ogólnie rzecz biorąc dlatego, że to, co zdominowało współczesną gospodarkę, to trzy procesy. Proces globalizacji, proces finansjalizacji, czyli oderwanie działalności gospodarczej od sfery wytwórczej i umocowanie jej przede wszystkim w sferze finansowej oraz cyfryzacja. Cyfryzacja między innymi powoduje to, że mamy do czynienia z dematerializacją produkcji wytwarzania i jej deterytorializacją. I to są właśnie te kotwice, które blokują możliwość zmiany sposobu działania w gospodarce. Dlaczego, jeśli chcemy poradzić sobie z nowoczesnymi technologiami, a procesu zmian technologicznych nie da się zatrzymać, dlaczego musimy się zwrócić do, do wartości? Ja tutaj przywołuję i często to czynię pracę Lestera Thurowa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Polsce, trzy lata później opublikowaną, która mówi, że w średniowieczu żyli ludzie, którzy wiedzieli, o poziomie życia i dysponowali technologiami, które miało Cesarstwo Rzymskie, a mimo to przez wiele, wiele wieków nie byli w stanie tych technologii użyć, by utrzymać ten poziom życia i tę jakość życia, którą była w Cesarstwie Rzymskim. Dlaczego? Bo nie dysponowali wartościami pozwalającymi wytworzyć zdolności organizacyjne konieczne do odbudowania wcześniejszego potencjału. Więc jeśli mówimy o wartościach, to nie chodzi o to, co deklarujemy, ale o to, czym się kierujemy, w jaki sposób odpowiadamy na to, nie co produkować, tylko jak produkować i po co produkować, co wytwarzać, wolę tego określenia użyć, po co wytwarzać, czemu to ma służyć. To pytanie, jak tak bardzo nas zdominowało i za ile, to jest drugie pytanie, które zaczęło górować, że zaczęliśmy pomijać pytania istotne, mianowicie w jaki sposób i po co. Mamy więc do czynienia z sytuacją, w której jesteśmy, jesteśmy, stajemy wobec konieczności zmiany spojrzenia na ekonomię i na gospodarkę i coraz częściej jest o tym mowa z każdej strony, że konieczne zrewidowanie jest fundamentalnych założeń ekonomii neoklasycznej. Podstawową słabością tej ekonomii jest to, że wyrugowano z niej problematykę wartości i problematykę wartości sprowadzono do zysku i ceny. W neoklasycznej ekonomii w związku z tym wartość jest sprowadzana do rynkowej wyceny, a ideałem gospodarki jest skomercjalizacja wszystkiego, także komercjalizacja tego, co decyduje o naszej egzystencjalności, o naszym istnieniu. I to pozwala ujmować rynek jako mechanizm samoregulujący. Temu wszystkiemu musimy zaprzeczyć, pokazać inny sposób rozumowania. Dlaczego? Dlatego, że jednym z przejawów takiego myślenia ekonomicznego jest to, że gospodarowanie stało się linearne. To znaczy, że głównie koncentruje się na pewnym odcinku, tym odcinku działalności gospodarczej, który jest najbardziej zyskowny, który przynosi najwięcej efektów. Pokazywany był film mówiący o Fairtrade. Jeśli zobaczymy, dlaczego Fairtrade jest potrzebne, to dlatego, że w istocie rzeczy wielkie korporacje opanowały, czy w przypadku kawy, czy w przypadku innych surowców żywnościowych, pewną część procesu gospodarowania, który jest najbardziej zyskowny. W związku z tym to, co one zyskują, jest czasami pięćdziesięciokrotnie bardziej wartościowe niż to, co uzyskuje ten, który jest pierwotnym, wyjściowym producentem. A jednocześnie te korporacje kompletnie nie interesują się i nie biorą odpowiedzialności za to, jak niszczą podstawę tego procesu, między innymi uprzemysławiając proces na przykład związany z kawą czy innymi surowcami.
W konsekwencji ta gospodarka jest gospodarką marnotrawną. Jest gospodarką, w której marketing staje się w istocie rzeczy drogą skracającą produkt, drogę produktu na, na śmietnik. Takie linearne gospodarowanie powoduje, że zachowania gospodarcze są bardzo oportunistyczne, polegają na wykorzystywaniu każdej nadarzającej się okazji, polegają głównie na ogrywaniu konkurentów. Jeśli pojawia się współdziałanie, to ono jest taktyczne, a gra ekonomiczna głównie koncentruje się na osłabianiu, niszczeniu wręcz konkurencji. To jest gospodarka, którą można określić jako gospodarka, która kanibalizuje podmioty gospodarcze. W związku z tym orientacja jest krótkookresowa. Liczy się tylko to, co tu i teraz. Uczestnicy zachowują się jak gospodarcze single, a marketing, tak jak powiedziałem, to skracanie drogi produktu na śmietnik. Przejawem najnowszym tej oportunistycznej gry rynkowej jest pojawianie się wielkich platform, wirtualnych platform typu Amazon, typu Google, typu Facebook czy Apple, bo najczęściej one są wymieniane, ale tych wielkich platform jest coraz więcej. Istota ich działania polega na tym, że w tym morzu, oceanie wielu różnych podmiotów gospodarczych one zdobywają dominującą pozycję, narzucając warunki, które pozwalają jej uzależniać zarówno konsumentów, jak i uzależniać wytwórców. W istocie rzeczy ci wytwórcy pozbawiani są samodzielności ekonomicznej, a więc także tych cech, które decydują o znaczeniu gospodarki rynkowej, a więc innowacyjności, przedsiębiorczości. Jeśli będziemy dalej kontynuowali ten proces, to oczywiście te największe platformy wirtualne i moce, które ich wspierają, więc państwa, które je wspierają, będą prowadziły do tego, by technologia, co pokazuje ten obrazek z Handelsblatt, będą służyły po prostu utrzymywaniu imperium kapitału z jednej strony i imperium władzy z drugiej strony. Co możemy w związku z tym zrobić? Jaka jest nasza droga? Co proponuje Open Eyes Economy, co proponuję ja w swoich wypowiedziach, w swoich pismach, w tej książce? Że trzeba zacząć myślenie od firmy. Przemiany trzeba zacząć od firmy, od koncepcji firmy idei, czyli zastanowienia się nie tylko jak firma zarabia, ale czemu służy, co jest jej sposobem istnienia, co jest jej trajektorią rozwojową, co ją wyróżnia, jakie wartości egzystencjalne wytwarza, a nie tylko wartości instrumentalne. Istotne jest szczególnie dostrzeżenie różnicy między myśleniem o zasobach i myśleniem o strumieniach.
Współczesna gospodarka koncentruje się głównie na eksploatacji strumieni, pomija w związku z tym podstawę tego procesu gospodarczego, jakim jest gospodarowanie zasobami. Przecież jest oczywiste, że jeżeli niszczymy lasy deszczowe, to niszczymy podstawę gospodarowania w długim okresie czasu, a mimo to robimy to w imię uzyskiwania krótkookresowych zysków. Więc musimy w związku z tym mocno podkreślać to, że każda organizacja gospodarcza jest z jednej strony instytucją, a więc ma swój porządek aksjonormatywny, a z drugiej strony jest organizacją i musi działać sprawnie. I pogodzenie tych dwóch porządków, porządku aksjonormatywnego i porządku funkcjonalnego, operacyjnego, jest rzeczą kluczową i musi się dokonywać na poziomie firmy. Kiedy firmy mogą się tak zachowywać? No wtedy, kiedy nie będą same wobec, pozostawione wobec drapieżników. Żadna firma nie obroni się przed Amazonem. Każdy klient prędzej czy później, jeśli tylko będzie chciał konsumować, będzie uzależniany od wielkich platform wirtualnych. W związku z tym te firmy, które chcą zachowywać się w ten sposób, muszą tworzyć swoje środowiska, środowiska relacyjnej gry rynkowej, no swojego rodzaju bąble zmiany, klastry. Teraz jak te klastry powinny działać? One powinny być budowane na zasadach partnerstwa. A więc chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę, że najważniejsze jest współwytwarzanie i współdzielenie, a nie walka o wykluczanie konkurentów. Firmy oportunistyczne starają się przerzucić ryzyko na innych. Firmy relacyjne, te, o których mówię, budując partnerstwo, starają się rozsądnie dzielić ryzykiem. One nie zamykają się, one nie wyłączają się z rynku, ale starają się, żeby ich rola w rynku i ich rozwijanie się było, współgrało z innymi partnerami. W tym filmie, który oglądaliśmy, jest mowa o łańcuchu dostaw. Ja zamiast łańcucha dostaw wolę używać określenia sieć wytwarzania wartości. Więc chodzi o budowanie właśnie sieci wytwarzania wartości, które działają na zasadzie, że jeśli najsilniejszy gracz chce być silniejszy, musi wspomagać graczy słabszych. Ten model gry oportunistycznej obrazuje rysunek jednorożca, bo to jest ideał tych platform. One nazywane są jednorożcami. Natomiast ten model, o którym ja mówię, to jest tu przykładem, metaforą jest, są zebry, które aby przetrwać wobec naporu drapieżników, muszą zachowywać się jako wspólnota, jako stado, ale stado w znaczeniu wzajemnej odpowiedzialności. Jako stado jedynie mogą przetrwać.
Zamiast tych określeń dotyczących zwierząt można to, o czym mówię, opisać jako relacje pomiędzy wyspami i archipelagami. Chodzi o to, by te sieci wytwarzania wartości stanowiły archipelagi wysp, z których żadna nie traci swojej samodzielności i podmiotowości. Przeciwnie, ich samodzielność i podmiotowość rośnie wtedy, kiedy one są skojarzone z działaniami innych, które wytwarzają rzeczy, które są współzależne, współpotrzebne. Każda wyspa będzie zbyt słaba, żeby nie zostać zdominowana przez tych największych graczy. Zostanie włączona do kontynentu. Jeśli chce się rozwijać, musi być wyspą w ramach archipelagu, którego siła polega na tym, że ci najsilniejsi, jeśli chcą być silniejsi, muszą zadbać o to, żeby silniejsi byli również ci słabsi. Archipelag jest więc takim układem grawitacyjnym, do którego ciążymy, który pozwala uwolnić się od presji grawitacyjnej największych graczy, którego działanie zasadza się na partnerstwie i solidarności. I tylko to daje takiemu układowi niezależność i także zdolność do radzenia sobie z, z nieoczekiwanym i nieprzyjaznym. To buduje tą odporność, o której dzisiaj tak często dyskutujemy. Kończąc moje wystąpienie, chcę powiedzieć, że system ekonomii, który pomija wartości, jest jak logika bez pojęcia, etyka bez powinności i estetyka bez ekspresji. Po prostu nie ma sensu. Być może tego nie uzmysławialiśmy sobie przez wiele, wiele dekad, ale teraz musimy być tego pewni. Cytat pochodzi z Benedetto Croce. To jest cytat sprzed stu iluś lat, ale ciągle pasujący. A tutaj krótka sylwetka tego włoskiego filozofa, krytyka literackiego, z którego ten cytat zapożyczyłem. I chcę powiedzieć, że Open Eyes Economy oznacza także wyruszenie w podróż, która jest potrzebna po to, żeby odkryć nowe obszary, nowe przestrzenie, inaczej zrozumieć czas i przestrzeń naszej działalności gospodarczej. I wracam do Lestera Thurowa, o którym mówiłem na początku, że Kolumb nie odniósł sukcesu dlatego, że wiedział dokładnie, gdzie ma dopłynąć. Płynął do Indii, a dopłynął do Ameryki. Ale gdyby nie podjął tego wysiłku obarczonego ryzykiem, gdyby nie zdecydował się popłynąć, to nie, od, nie odniósłbym tego sukcesu, jakim było odkrycie Ameryki. My wyruszamy w podróż, w której nic z góry nie jest nam dane, ale wyruszamy ją dlatego, że to, co widzimy i w czym żyjemy, nie, czego, tego nie akceptujemy.
Myśl końcowa jest taka, jeśli problematyka wartości miałaby być przywrócona w ekonomii, to kluczowe jest pytanie, od której strony. Wiele osób mówi o państwie, regulacji. Ja nie neguję znaczenia państwa, ale dla mnie najważniejsze jest stworzenie właśnie tych wspólnych sieci wytwórczych. Fairtrade jest organizacją, która w ten sposób myśli, w ten sposób się odnosi do działalności wytwórczej. Buduje połączenie pomiędzy różnymi wyspami, tworzy archipelag. I nie da się tego zrobić, jeśli będziemy stronić od aksjologicznego, etycznego wymiaru gospodarowania, od tych pytań, po co, w jaki sposób. Proszę Państwa, Open Eyes Economy jest ruchem, który zaczął się w Krakowie, ale się bardzo poszerza. Zapraszam na nasz szósty kongres, który odbędzie się w Krakowie szesnastego listopada. Liczę na to, że będziemy się mogli także spotkać w naszym centrum kongresowym. Dziękuję za uwagę.
Panie profesorze, ja również bardzo dziękuję w imieniu nas wszystkich słuchających Pana wystąpienia, jak i swoim. Rzeczywiście tęsknimy bardzo do, do spotkania w krakowskim I C E i porozmawiania z Panem na korytarzu obok scen Open Eyes Economy Summit. Proszę pozwolić jeszcze wykorzystać Pana obecność przez kilka minut, abyśmy na przykład spróbowali znaleźć odpowiedź na pytanie, jak widzi Pan samą sieć Fairtrade w lustrze tego, co zostało powiedziane, to znaczy chodzi mi tutaj o archipelagi, archipelagi firm, dokładnie spółdzielni firm, które wchodzą w skład sieci Fairtrade. Czy, czy to jest właśnie ten model, o którym, o którym Pan mówi, który Pan propaguje w Open Eyes Economy?
Z pewnością Fairtrade jest, jest przejawem takiego myślenia. Ci, którzy znają tę organizację i znają tę sieć, dobrze wiedzą, że bardzo od czasu do czasu zdarzają się jednak tam zjawiska negatywne, które trzeba usuwać. Również dlatego, że jeśli ta sieć zbudowała markę, Fairtrade oznacza pewien rodzaj uczciwości, pewien rodzaj zobowiązania i odpowiedzialności, to są tacy, którzy chcą to skomercjalizować, jakby przechwycić jakiś odcinek. Dlatego ja wolę nie posługiwać się siecią dostaw, a sytuacją, w której my ze sobą współpracujemy partnersko, no bo jeśli chcielibyśmy pomyśleć o tym łańcuchu, choć łańcuch to jest nie, niedobra metafora, bo to jest każde ogniwo łączy się z każdym ogniwem na zasadzie jeden do jednego. Ale pomyśleć o tym, o Rwandzie, w której się produkuje świetną kawę i o możliwości napicia się tej kawy w małej kawiarni w Krakowie, to musimy zauważyć, że to nie jest tylko łańcuch dostaw, tylko to jest wiele elementów wspólnego partnerstwa, w którym wiążą się na przykład ci, którzy produkują urządzenia, różnego rodzaju urządzenia, ci, którzy je propagują.
Ci, którzy także potrafią dopasować formy handlu, formy wyceny, także i rankingu, ratingu, bo tutaj bardzo często różnego rodzaju ratingi wchodzą. Więc te wszystkie elementy o, w różnych fazach tego procesu wytwórczego, ponieważ na przykład samo zrobienie kawy też jest procesem wytwórczym. To nie jest tak, że z tej świetnej kawy zawsze uda, uda się uzyskać dobry napój. To zależy od wielu rzeczy, więc jeśli chcemy, żeby to wszystko ze sobą współgrało, to potrzebny jest właśnie taki archipelag, prawdopodobnie wiele archipelagów, żeby to nie była jedna dominująca organizacja. Fairtrade, który pokazuje wzór, pokazuje formułę i dba o jakość tej formuły, robi właśnie tę pracę, którą trzeba robić, abyśmy mieli jak najwięcej tego rodzaju sieci wytwarzania wartości ekonomicznej.
Mamy pytanie od pana Wojciecha, co widzimy wszyscy na, na ekranach urządzeń naszych, na których oglądamy przekaz. Panie profesorze, widzimy wszyscy pytanie, czy może się pan do niego odnieść?
Jasne. Myślę, że w każdej dziedzinie, nie tylko w gospodarce, no mamy do czynienia z sytuacją, w której jeśli chcemy kogoś przekonać do czegoś lub coś zanegować, to posługujemy się jakby różnymi formami oddziaływania. Jedna sprawa to jest analityka i rzetelność analityczna. Druga sprawa to jest spojrzenie, to co nazywam open eyes economy. A trzecia to jest społeczne wyobrażenie o dobrym gospodarowaniu. Więc jeśli firmy oportunistyczne robią to, dają fałszywe dane, rozwijają fałszywe idee, fałszywe teorie, starają się wpłynąć na sposób myślenia ludzi, to ci, którzy chcą innego gospodarowania, powinni robić to, ale za każdym razem nie dla zysku, a dla przekonania, że to jest przejaw naszej odpowiedzialności.
Poproszę pana jeszcze o, o, o jeden komentarz, to znaczy odnoszący się właśnie do, do firm oportunistycznych, do tych gigantów chociażby technologicznych. Jak pan sądzi, w jakie formy one się rozwiną? To znaczy z czym w przyszłości, z jakimi organizmami biznesowymi będziemy się mierzyć, w tym Fairtrade, w tym firmy, mniejsze firmy wchodzące w skład archipelagów, wysp, czy, czyli, czyli cała sfera ekonomii wartości.
Problem polega na tym, że jeśli będziemy mieli taki model gospodarki, jaki mamy, czyli globalnej, sfinansjalizowanej i ucyfrowionej przez te platformy, to będziemy coraz bardziej pogłębiali się w kryzysie. Odpowiedzią musi być terytorializacja i naturalizacja gospodarowania. W związku z tym, jeśli myślimy o tym, czy potrzebujemy globalnej gospodarki, tak, ale budowanej na podstawach silnej gospodarki lokalnej, która nie jest gospodarką zamkniętą, autarkiczną, jest gospodarką otwartą. Więc zastanawiajmy się, co trzeba zrobić we własnym mieście, czy we własnej społeczności lokalnej, do jakiego stopnia procesy, które tam są tworzone, są procesami produktywnego wykorzystywania własnych zasobów. Jeśli potrafimy produktywnie, oszczędnie, produktywnie oznacza oszczędnie, wykorzystywać własne zasoby, to budujemy potencjał i siłę, by przeciwstawić się tym największym graczom. Innej drogi nie ma.
Bardzo panu dziękuję. To inspirujące od samego początku do samego końca wystąpienie należało do pana profesora Jerzego Hausnera, Open Eyes Economy, Fundacja G A P. Tak jak powiedziałem, jeden z bardziej twórczych współczesnych ekonomistów. Cieszymy się bardzo, że był pan z nami, a teraz już nie zatrzymujemy pana. Bardzo dziękuję.
Kłaniam się. Do, do widzenia.
Do widzenia.